Siemano, witajcie z tej strony Wojano Magik. Wiecie dlaczego? Ponieważ potrafię sprawić, że moja czapka zniknie. Boom! Nie ma, <laughs> nie ma jej. Widzicie? Nabraliście się? Napiszcie w komentarzach, tak czy nie. Dzisiaj będziemy robić coś, co naprawdę bardzo dawno nie robiłem. Nawet nie wiem, czy potrafię to zrobić, ale wiem, że tego potrzebuję. Sami widzicie, który mam poziom. Dziewiąty, ponieważ zginąłem z ponad trzydziestym poziomie, będąc w Netherze uwięzionym przez tego całego on. Musiałem się przecież jakoś wydostać, więc musiałem zginąć, musiałem się poświęcić, żeby wrócić na Wojanowice i zrobić to coś. Patrzcie, ile mam kamiennych cegieł. I wiecie co? Dobrze by było przepalić kolejne, bo tutaj nie przygotowałem kolejnych, a fajnie będzie to ogarnąć, bo nie wiem, czy tyle mi wystarczy, bo dzisiaj robimy Mob Grinder! Oh yeah! Będziemy nabijać sobie level, będzie to taki Mob Grinder, że właśnie będzie można nim nabijać levele, to jest przekozackie, eee, więc e, będzie się działo, naprawdę, będzie przekozacko, nie mogę się doczekać, bo po prostu Mob Grinder to jest coś, co ja naprawdę potrzebowałem od dawna. To nie może tak być, że Wojtek nie ma Mob Grindera, to nie może tak być. Więc tak zdecydowałem się, że zrobię to na odcinku. Czemu na odcinku? Bo po prostu wiem, czuję to w skórze, po prostu tutaj w środku czuję to, że nie zrobiłbym tego nigdy, <laughs> gdybym po prostu nie miał tego zrobić na odcinku. Więc tak, dzisiaj będzie taki bardzo luźniutki odcinek, jak to Palion często mówi, dzisiaj taki luźny odcinek, ale, ale, <laughs> więc e, też macie, mamy taki luźny odcinek u Wojanita. E, będziemy budować Mob Grinder i sprawdzimy, czy będzie działało. Mam nadzieję, że uda mi się zbudować za pierwszym razem, nie będę musiał, wiecie, um, tam się trudzić i tak dalej. Ogarniemy sobie więcej skrzyneczek, ponieważ chciałbym le- go leciutko zautomatyzować, nie jakoś może mega mocno, ale po prostu chcę, żeby itemki wpadały do jednego miejsca. Mam nadzieję, że to wyjdzie, kto wie. E, trzymajcie kciuki, ludzie, bo zależy mi na tym fest mocno. E, no będę mógł sobie nabijać tutaj levele, a jak widzicie, również straciłem wszystkie moje itemki, które nabijałem na trzydziesty level i sami widzicie, nie mam żadnego enchantu, co jest mega lipą. Oczywiście potrzebujemy również wiaderka wody, bo oczywiście wyrzuciłem je do lawy. No, no lipa fest, no ludzie, nic nie mam po prostu, no nic nie mam, lipa normalnie, totalna. Ehm, dobra, cyk i co? Lecimy na górę. Mniej więcej wiem, e, ile muszę mieć kratek w górę. dwadzieścia chyba trzy, co nie? Co nie? Mam nadzieję, że tak, mam nadzieję, że nie popełnię błędu, bo to byłoby bardzo słabe, <laughs> jakbym coś zrąbał, nie? To byłoby mega słabe. Ehm, dobra, więc tak. Ogarnę sobie również jakieś drewienko, ponieważ tam pewnie będę musiał jakiś kra- o, crafting table właśnie. E, coś tam wybudować właśnie. E, zrobić jakieś schodki. Nie chcę, żeby to było totalnie takie brzydkie. Chcę, żeby to jednak jakoś fajnie wyglądało. No i teraz pytanie, w którym miejscu ma być nasz mob grinder? Nie chciałbym, żeby to było w jakimś głośnym miejscu, więc prawdopodobnie zrobimy to tutaj. Tu, gdzie jest ta lawa, której na obecną chwilę nie potrzebujemy, więc możemy ją spokojnie zabudować.
O, no, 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 no i czemu mnie bijecie, no, ja jestem bezbronny. Zostawcie bezbronnego Wojturla. O, idę się, idę kłaść się spać normalnie, nie będę z tymi lamusami no, tutaj biegał. O, dobra, witamy nowy dzień. Pani Kicia mnie broni, słyszycie, jak ona warczy, syczy na nie, warczy, kot warczy, syczy na nie, słyszycie? Normalnie. Pani Kicia mnie tu broni, uciekajcie lepiej stąd, bo pani Kicia was rozwali. Dobrze, że nie wpadłem w ogóle do tej lawy, że mnie tam nie wrzuciły, bo oj, to bym się zdenerwował. Dobra, mamy tutaj lej i e, no i co? No i leję. <laughs> Leję! Cyk, dobra. Teraz e, z tej strony i z tej strony. Tak to się robiło? Nie, ten lej... Jak to działa? Jak działa lej? To musi być pod spodem? Dobra, czekajcie. Eee, zasymuluję tutaj. Cyk. Wrzuciłem i nie wpadło to tutaj. A nie tutaj. Gdzie to wpadło? Gdzie wpadła moja... Mój crafting table zniknął! Tutaj jest! Łapanie. Okej. Jak ty żeś to zrobił? Dobra, słuchajcie, ja jestem totalnie nowy w te rzeczy. Ja takich rzeczy jeszcze nie budowałem, więc będzie śmiesznie. Będzie na pewno śmiesznie. Dobra, cyk, tutaj zrobimy tak, tak, okej. O nie, czemu to się nie połączyło? Połączcie się. O, pięknie. No i teraz, czy to będzie działało? Okej, cyk, wpadło. O, działa! Pięknie! Dobra, o to mi chodziło. Dobrze, no i co teraz? Mm, teraz trzeba zrobić tutaj taką właśnie mini platformę, coś takiego. Proszę bardzo. Na wszelki wypadek zrobię jeszcze coś takiego, to wtedy już się nikt tutaj na pewno nie wydostanie. No chyba że jakiś mały zombiak. I teraz mogę zrobić też coś takiego. I je po prostu tutaj bić. Okej, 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 okej. To jest dobry pomysł, ludzie. To jest dobry pomysł. Weźmy sobie jeszcze e, te półpłytki. Cyk, cyk i możemy... O, nawet tak! Dobra, tak będzie lepiej wyglądać. Jak widzicie, e, postarałem się, ponieważ sami widzicie, tutaj e, mamy płytki, to nie jest cobblestone. Mogłem to zrobić z cobblestone, ale Wojani to z kobla by to zrobił. Oj, no, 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 słuchajcie, tutaj ma być to perfekto. E, wezmę, ogarnę sobie więcej w sumie tych półpłytek, bo ja tutaj tak to robię, robię, robię. A ten, potem na górze tego nie ogarnę. E, dobra, cyk, e, cyk i w sumie fajnie to wygląda, jak z tej strony jest taka, widzicie, dziura. Coś takiego jest. O, patrzcie, coś takiego. Fajnie to wygląda. Dobra, no i co? Lecimy teraz do góry. Jak widzicie, teraz robię tak to stopniowo. Już jestem na dziesiątym klocku i póki co idzie mi całkiem dobrze, słuchajcie. Oby to naprawdę wyszło. Teraz muszę się skupić, więc e, po prostu jestem cicho, a dopóki się nie dobuduję do góry, to mnie nie zobaczycie. <laughs> Proste, bo doliczyłem póki co do dziesięciu i póki pamiętam, to już lecę dalej, bo zaraz się pomiętolę. A wiecie, to jest mega ważne, żeby to dobrze policzyć, ponieważ te moby muszą spaść i mieć dosłownie pół serduszka, żebym mógł je bić normalnie kamiennym mieczem. Nie mogę na to zużywać mojego diaksowego miecza, to musi być kamienny miecz, e, nawet drewniany, cokolwiek po prostu, co zada obrażenia. I te moby tam po prostu dobiję, ponieważ to jest mega ważne, ja te moby muszę dobić. Jest to ważne z tego względu po prostu, Żebym mógł zdobyć exp, bo jeżeli one same zginą z-, od upadku, to nie ogarnę expa, nie? Nie będzie expa. I wtedy nie będzie levelu, i wtedy nie będzie enchantowania, więc to wszystko pójdzie na marne. Okej, wyliczyłem chyba to dobrze, bo tutaj idealnie się z tym zgadza. No i teraz, e, teraz wystarczy zrobić, jak to było? Okej, raz, dwa, nie, to trzy już. Teraz osiem kratek w tą stronę, dobra, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Okej. Okej, tyle chyba powinno wystarczyć, dobra. Coś na takiej zasadzie. Jejku, ja naprawdę nie wiem, czy ja to dobrze robię. A, to się o tym dopiero przekonamy. Dobra, cyk, teraz e, musimy to zakończyć. Okej, spróbujemy tutaj wyl-, O nie! Ja cię kręcę, Wojanito, coś ty zrobił. No oczywiście nie wziąłem wody, nie? No oczywiście, a po co komu woda? Do czego komu woda potrzebna? Ej, no woda? Nie, no woda do mob grindera. No już to widzę, ni. O nie, zapomniałem w ogóle rozwalić tego klocka tutaj. Ja cię kręcę, ja cały czas wszystko daję na opak. Wszystko tutaj niszczę normalnie. Nie, no źle ja to robię, źle, źle ja to robię, słuchajcie. Moi drodzy widzowie. To nie wyjdzie dobrze. Muszę teraz ro- zrobić to w ten sposób, żeby ani nie zginął. Ojejku, czy ja tam doskoczę? Czy ja tam doskoczę? Muszę... <laughs> Nie, i tak muszę, muszę spaść w ten sposób, żeby rozwalić te, te cegły tutaj. To nie ma sensu, no. I dobra, idę po wodę i widzimy się na górze. Patrzcie, jaką mam taktykę. Wchodzę jak ninja. Wchodzę jak ninja Wojano. Widzicie? Teraz tutaj musimy sprawdzić, czy to leci do końca. Idealnie! Ludzie, jestem geniuszem! Geniusz Wojtek. Wiedziałem, że mi się uda. Kiedyś wiedziałem, że mi się uda. Nie wiedziałem, że teraz, ale kiedyś wiedziałem, że mi się uda. <laughs> Dobra, cyk. Um, serio. Jeżeli ja to wszystko wybuduję i okaże się, że to jest źle, no to, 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 to nie wiem, no po, po prostu to zrobię. Wezmę T N T, ludzie. Co ta woda nadal spływa, ale jajca. Wezmę T N T i to rozwalę, no. No proste, no. Czy to, to, to nie jest takie trudne, czy co? No proste, T N T i elo. Bum, bum, zrobione. Dobra, teraz lecę z tej strony. Eee, słuchajcie, to wszystko wybudować pięknie. Musi to być w ten sposób, że tutaj, o, tak, tutaj będzie tak. Okej, a to jak to wygląda, to już tam wiecie, to tam mniejsza to. Nikogo to obchodzi, jak to wygląda, to ma działać. Chociaż widzicie, kamienne cegły tutaj, no już się trochę kończą, powiem wam szczerze. Nie, no nie. No i ta woda teraz poleci pewnie na sam dół. Kamienne cegły się kończą. Miejmy nadzieję, że nam jeszcze tam, wiecie, no chociaż trochę wystarczy na to, żeby to dokończyć, no. Ale tak mi się wydaje, że właśnie robię teraz coś, co mnie kiedyś ominęło. Wiecie, ja nigdy jeszcze nie robiłem mob grindera, serio. Znaczy nie, kiedyś robiłem, wiem, kiedyś robiłem na jakimś u siebie save'ie, save'ie.
Ale no to, to wiecie, na, na odcinku nie, więc jeszcze nie jestem takim typowo youtuberem minecraftowym. Jeżeli nie robiłeś nigdy w swoim życiu żadnego mob grindera, to nie możesz się oficjalnie nazwać minecraftowym youtuberem. Moim zdaniem, ja do tej pory nie byłem, ale dzisiaj się to zmieni. Dzisiaj staję się prawdziwym minecraftowym youtuberem, robiąc mob grinder. No i zabraknie mi cegieł, to już jest pewne, słuchajcie, to już jest... Znowu będę musiał na dół lecieć, nie? Ale dobra, poradzimy sobie jakoś. No my sobie kiedyś nie poradziliśmy, moi drodzy. Zawsze sobie poradzimy. Trzeba tylko wierzyć w siebie. Słuchajcie, motywator Wojan. Okej, zaczyna, no, zaczyna to trochę wyglądać. Przyznajcie sami. Po prostu już ma to jakiś zarys tego mob grindera. Dobra, w takim razie teraz pozostało nam zrobić nieskończone źródełko. Cyk, proszę, cyk, proszę, dobra. Dawaj wiadra. I rozlewamy to wszystko, wylewamy tą wodę. I z tej strony, i z tej strony, żeby teraz wszystko działało, serio. Okej, dobra, póki co jest okej. Jest naprawdę dobrze. Okej, lecimy jeszcze tutaj. Cyk. No i proszę bardzo. I jeszcze tutaj. I mamy to! Mamy to! Zrobione, pięknie. Tylko teraz, żeby mi się coś tutaj nie zrespiło, bo jak widzicie zrobiło się ciemno. A co jak co? Ale tutaj nie jest nic oświetlone, więc może już coś się zrespić, a tego byśmy naprawdę nie chcieli. Tak czy siak na dół będziemy musieli pójść, żeby zdobyć więcej cegieł, bo jak widzicie cegły, no na bank nam się skończą, to zresztą już widać, bo um, jeszcze dużo przed, e, przed nami budowania. Jak widzicie, trzeba jeszcze zrobić całą ścianę. Ściana będzie na około trzy klocki chyba. I jeszcze dach. Ja cię kręcę, ile tutaj będzie roboty. Ach, dobra, trochę mnie czeka przepalania. W sumie mógłbym nawet teraz już wrzucić coś do przepalania. Dobra, tak zrobimy. E, polecę. O nie! No i tak to jest, jak Wojtek gada i robi, no. Tak to jest. Patrzcie, co ja, co ja zrobiłem. <laughs> Tutaj dałem przejście, a żeby sobie creeperek po prostu przeszedł na przykład, nie? <laughs> Okej, już ogarnąłem, co zrobiłem źle. Patrzcie, połowę tutaj już mamy zrobioną. Dobra, teraz zabieram wiadro wody i lecę na sam dół. Teraz mam nadzieję, dobra, chyba wszystko wyjdzie. Nie, nie, dobra, dam z tej strony. Wiadro wody leci, okej. Dobra, niech to leci, a ja sobie póki co skoczę tutaj. Opsa! Do wody, op! Okej, udało się. Dobra, lecimy szybciutko, czym prędzej po cobblestone'a, przepalamy go i robimy z niego oczywiście co? Cegły. Cegły robimy z naszego cobblestone'a. Tutaj już powinien być cały stack przepalony, proszę bardzo. Cegły, tak, kamienne cegły. Dobra, cyk, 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 cyk. Proszę i niech to się przepala znowu, okej, a my z tego robimy Dwa staki z tego wychodzą? Tak, chyba dwa staki z tego wychodzą właśnie tej kamiennej cegły. Eee, dobra. Teraz jeszcze z tej strony dorzucimy tutaj. Do piecyków. O nie, to jeszcze jest żelazo. Wow, dobiłem dziesiąty level. Ale kozacko, ale jajca. Dobra, pyk, pyk. No i co? Musimy zjeść, bo jak widzicie, no głód mi tutaj doskwiera w Minecraft. Lecimy dalej. Robota! Do roboty, ludzie. Do roboty trzeba się za... Gdzie jest mój kilof? Jejku, już się bałem, to jest mój najlepszy kilof, jakbym go teraz zgubił. To trzeba by było naprawdę robić szybko ten mob grinder. Wow! Jak to wygląda? Ej, to wygląda mega ładnie, mega schludnie. Taki mob grinder. Ani się nie wysilam, a to zaczyna naprawdę fajnie wyglądać. Dobra, to wiecie co? No to no, no lecę dalej to budować, no jak żeby inaczej. Dobra, cyk. Um, no i co? Teraz muszę... Oczywiście nie mogę popełnić tego błędu co ostatnio, czyli tej głupiej podłogi wybudować niepotrzebnie. Okej. Tutaj jest chyba... Nie, tu już jest źle, tu już jest niepotrzebnie. No ja zawsze popełniam ten błęd dwa, ten sam błąd dwa razy normalnie. <laughs> Dobra, cyk. Tutaj dobuduję jeszcze podłogę. I to już mamy właściwie połowę podłogi praktycznie zrobioną. Teraz już tylko zostaną ściany. No i dach. No i to wszystko. Dziękuję bardzo, do widzenia. Będziemy mieć mob grinder i będziemy prawdziwymi minecraftowymi youtuberami. Nice. Zawsze chciałem być minecraftowym youtuberem, takim prawdziwym, niepodrabianym, prawdziwym, prawdziwym. <laughs> Kiedy Wojtek buduje, potrafi wydawać naprawdę dziwne odgłosy. Naprawdę. Dobra, kończymy tą ściankę, patrzcie. Cyk, cyk, cyk i gitara. Mamy to. No, nie jest to jakieś ultra duże, ale czy mi się wydaje, czy można robić jeszcze drugie piętra em, tych mob grinderów? Możliwe, że coś takiego właśnie zrobimy. Napiszcie, czy chcielibyście, żebyśmy zrobili właśnie więcej pięter mob grindera. E, to by było naprawdę wow. E, ja w ogóle nie wiem, czy ja jestem zdolny do takich rzeczy, ale fajnie by było coś takiego zrobić. Wtedy by o wiele więcej tych mobków spadało chyba na dół, czy nie? Czy to tak nie działa? Nie wiem tak do końca. Ale dobra, wiem, że góra mob grindera musi być oświetlona, bo będzie nam się respić wszystko na górze, a to tego byśmy naprawdę nie chcieli. Dobra, mam nadzieję, że tam ten, ten kamienne cegły nam się przepalają, bo tutaj już zaczyna nam brakować. Patrzcie, zostało nam ostatni stack nam właściwie został. I to będzie tyle. A jeszcze mamy do zrobienia mm, tą tutaj ścianę, widzicie? Całą. I dach. Myślę, że ta ściana tutaj nam idealnie wystarczy, ale na dach nie ma takiej opcji. Chociaż z drugiej strony dach możemy zrobić z półpłytek i wtedy nic nam się na górze tego dachu przecież nie będzie respiło. I to jest jakiś plan. Tak, to jest nawet bardzo dobry plan.
Wtedy to... Tak, to jest genialny plan. Ja cię kręcę. Teraz nic się tutaj nie będzie respiło. Pięknie, nie no ludzie. Genialny, genialny. No i co? Kończymy! Ostatnie dosłownie kilka bloków i mam tutaj problem. O, o, o. Dobrze, jest! Zrobione! Mamy mob grinder. Teraz schodzimy na dół i żeby to działało, błagam. Nie wiem, zaraz serio. Nie wiem, czy to będzie działało, no będziemy musieli to zobaczyć po prostu. Póki co staję tutaj. E, jeszcze tutaj brakuje kilku półpłytek, dobra. Wiecie co, chyba trzeba oddalić się na chwilę i wrócić, żeby one się zrespiły. Tak mi się wydaje, nie wiem ile w tym prawdy, ale no tak po prostu myślę, że trz- trzeba zrobić. Ale patrzcie, jak to ładnie wygląda też od dołu, widzicie? Tak wszystko ładnie oświetlone tutaj. Pięknie. I teraz zaraz moby będą tutaj spadać, a potem sobie będziemy schodzić na dół i zbierać z nich itemki. Dobra, uciekam stąd i mam nadzieję, że jak wrócę, coś tutaj zobaczymy. No miejmy nadzieję, naprawdę, bo inaczej będę zdenerwowany. Tyle pracy na marne by poszło. Nie, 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 nie możemy na to pozwolić. O, przy okazji znalazłem jakiegoś pajączka tutaj, lamusie ty. Nabijamy już level od samego początku. Dobra, powiem wam tak, zdenerwowałem się. Nic tutaj nie spada, więc ja tam wchodzę na górę i sprawdzę, czy cokolwiek się zrespiło. Uciekałem stąd, zmniejszałem render distance, zwiększałem. No i nic, słuchajcie, nic. Co jest grane? Ej! To chyba przez te półpłytki. <gasps> Trzeba będzie to jednak naprawić. A. <laughs> Okej. Here we go again. No dobra. Te półpłytki wszystko chyba niszczyły, tak mi się wydaje. Okej, zrobiliśmy to. Teraz tylko tutaj rozstawimy wszędzie pochodnie, żeby nic się nie respiło. I sprawdzimy, jak to wygląda od środka. Czy od środka już jest kompletnie ciemno? Miejmy nadzieję, że tak, dobra. Zejdę sobie tutaj. Okej. I czy tam są jakieś moby? <laughs> Trochę się cykam, nie? O to, ale dobra. Nie mamy innego wyjścia, musimy to sprawdzić. Okej, teraz jest totalnie ciemno. Więc teraz jest... Teraz jest szansa, że tutaj faktycznie będą moby. Zbiorę jeszcze co, co tutaj jest. No i co? No i to wszystko chyba. Dobra, uciekam stąd, słuchajcie. Uciekam. Raz, dwa, trzy, okej. To rozwalamy. Raz, okej. Okej. Okej, dobra. Gitara, jeszcze tutaj walnę. No i co? Schodzimy na dół, rozwalamy za sobą oczywiście ten tutaj cobblestone brzydki. No i trzymamy kciuki, żeby to wyszło w końcu, prawda? <laughs> Przydałoby się. Moi drodzy, nie uwierzycie. Mamy jednego osobnika.
Ale bardzo dużo czasu, długo, długo musiałem na niego czekać. Naprawdę. Plus, jak widzicie, oświetliłem cały tutaj teren. Patrzcie, jest wszystko oświetlone. Trochę o tym poczytałem i możliwe, że się nic nie respiło z tego względu, że e, mogły się respić moby wszędzie tutaj i była bardzo mała szansa na to, że będą się respić tutaj, więc e, no co. Przeżył, to jest najważniejsze, to mnie zaskoczyło, ale dobra, teraz najważniejsze. Czy po jednym pacnięciu zginie? Aj nie, ale teraz zginął, dobrze! Tylko że nie zbieramy levela niestety. Dobra, to level będziemy tak zbierać. O, dobra, w takim razie póki co to wszystkie moby, które tam się pojawiły. Wiecie, ja to mam tak z mobami, że jak ich nie potrzebuję, to one się nie pojawiają. W sensie, jak je potrzebuję, to się nie pojawiają. A jak ich nie potrzebuję, to się pojawiają. Więc moim zdaniem to kwestia czasu, kiedy ten mob grinder będzie tak poważnie działał. Wydaje mi się, że w końcu to się wydarzy, no bo jednak co tam źle jest zrobione? Wydaje mi się, że wszystko jest ok. Więc e, napiszcie, czy wam się taki odcinek podobał. E, zostawiajcie łapeczki w górę, zasubskrybujcie kanał, no i dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo, puu!